Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Cześć. Wtorek 25 tygodnia okresu zwykłego, a to jest kolejny odcinek SOS. Słowa o słowie, na które Ciebie bardzo serdecznie zapraszam. Wsłuchujemy się w Księgę Przysłów. Uczymy się, karmiąc słowami tej księgi, mądrego życia, dobrych, mądrych wyborów, które prowadzą do prawdziwego szczęścia, a receptą na to prawdziwe życie i prawdziwe szczęście są słowa Pana Boga, bo w Nim samym jest pełnia szczęścia, pełnia pokoju, pełnia dobra. I pośród kolejnych licznych wskazówek na to dobre, mądre życie są chociażby dzisiaj takie dwa fragmenty, przy których chciałbym się razem z Wami zatrzymać. Na początku to jest to słowo, że Pan Bóg pragnie i zaprasza nas i nawet wręcz woli życie prawe i sprawiedliwe od życia, które staje się ofiarą. Życie prawe i sprawiedliwe w takim też rozumieniu biblijnym, starotestamentalnym. Człowiek sprawiedliwy, chociażby święty Józef nazwany był cadykiem. To jest człowiek, który jest rozmiłowany w Słowie Bożym, rozkochany w prawie pańskim, dla którego słowa Pana Boga są najważniejsze. On nie jest tylko teoretykiem. Człowiek sprawiedliwy, prawy to nie tylko jest ten, kto zna Słowo Boże. To nie tylko jest ten, kto słucha, kto jest słuchaczem, kto jest oglądaczem, kto ma jakiś taki spory zasób wiedzy na temat Biblii, Kościoła, Pana Boga, modlitwy. Nie tylko ten, kto jest specjalistą od tych rzeczy, od tych tematów, ale człowiek prawy i sprawiedliwy to jest ten, który pozwala sobie, by to, czego się uczy, to, co studiuje, to, czym się karmi, to, że karmi się Słowem Bożym, żeby to Słowo go przemieniało, żeby to Słowo go przenikało, żeby to Słowo go nawracało, żeby to Słowo kształtowało go na swój sposób, taki Boży sposób. I takie życie Słowem Bożym w pełni, pozwolenie sobie na to, żeby to Słowo Boże nas prowadziło, żeby właśnie nas karmiło i przemieniało nas, Panu Bogu jest milsze niż wszelakie ofiary. Pan Bóg chce, żebym słuchał Go, żebym słuchał Jego słowa, żebym się karmił w pełni Jego słowem, bardziej niż te nasze takie ludzkie ofiary. To dzisiejsze pierwsze czytanie Ewangelia tak bardzo ze sobą współistnieją, tak bardzo siebie wyjaśniają. Gdzie Jezus też przecież mówi, że ten jest mu matką i braćmi, kto słucha Słowa Bożego i wypełnia je, kto żyje tym Słowem Bożym. Kiedy ja słucham Bożego Słowa, kiedy daję się karmić, to Pan Bóg mnie zaprasza nawet do takiej relacji, która staje się bliższą relacją nawet niż więzy krwi. Że przez to słuchanie Bożego Słowa, ale nie tylko słuchanie, ale wypełnianie i życie tym Słowem każdego dnia, wchodzę do rodziny Bożej. Jestem w takiej rodzinie boskiej, w tej przestrzeni człowieczeństwa, ale też i bóstwa. Pan Bóg mnie zaprasza do takiej relacji też przebóstwionej, bym powiedział, takiej relacji, która czyni mnie dzieckiem Bożym na poziomie duchowym też. Przede wszystkim, że to, co też powie nam potem święty Paweł, że dzięki temu jestem dziedzicem Królestwa Niebieskiego, dziedzicem Pana Boga, że to, co należy do Pana Boga, również należy do mnie. Słuchanie Bożego Słowa ma taką wielką moc i tak bardzo mnie tym obdarowuje. I wreszcie też to dokonuje się w takiej przestrzeni, w takiej dynamice. Znowu wracam do pierwszego czytania, kiedy autor tej księgi mówi nam, że to, co szybko, to jest takie zdradliwe i prowadzi do straty, do jakiejś klęski, a to, co prowadzi do zysku, to jest pracowitość, to jest wierność, to jest konsekwencja. Czyli pozwolenie sobie, żeby to słowo kształtowało nas każdego dnia. To jest to jak to przysłowie o tej kropli wody, która drąży skałę, nie siłą, nie intensywnością, ale częstotliwością. Każdego dnia. Kap, kap, kap. I Pan Bóg też tak nas kształtuje przez swoje słowo. Pozwólcie na taką osobistą, krótką wycieczkę, ponieważ dzisiaj dla mnie jest taka bardzo ważna rocznica. 21 lat temu, dokładnie 24 września 2003 roku, moi rodzice zawieźli mnie do Krakowa na ulicę Zamoyskiego 56, gdzie rozpocząłem tam swój postulat w Zgromadzeniu Najświętszego Odkupiciela, w Zgromadzeniu Redemptorystów. I kiedy słucham tego dzisiejszego słowa, o słuchaniu słowa, o takim cierpliwym słuchaniu słowa, o takiej pracowitości, o takiej konsekwencji, takiej czasem może żmudnej pracy codziennej, codziennej modlitwy, codziennego kontaktu z Panem Bogiem, nie takich mocnych jakichś uderzeń i od razu takiego wyskoku w kosmos, ale takiego codziennego kroczenia, to tak patrzę na te 21 lat i właśnie widzę tego chłopaka, młodego Marka, 19-letniego, wtedy nieco chudszego, o wiele młodszego, mającego więcej włosów niż teraz. I widzę teraz już takiego sędziwego człowieka, 40-latka. Widzę, jak Pan Bóg mnie prowadzi przez te 21 lat. Jak kształtuje moje serce, do ilu rzeczy mnie zaprasza. Ale to wszystko wiadomo, ja jestem człowiekiem porywczym, czasem chciałbym wszystko od zaraz, nawet na wczoraj, nawet nie na dzisiaj czy jutro. Ale Pan Bóg mi powoli odsłania pewne rzeczy, powoli pewne rzeczy mi pokazuje i zaprasza do takich też rzeczy, do takich przestrzeni, o których bym wcześniej nigdy nie miał pojęcia. Ale jak się pójdzie za Panem Bogiem i się idzie za Nim konsekwentnie, mimo wielu upadków, mimo swojej grzeszności, słabości, bo przecież jestem człowiekiem i też widzę swoje pokrętne drogi, swoje pokrętne dni, swoje takie zakręcone sytuacje, że jak Pan Bóg to wszystko, On jest wierny mi, konsekwentnie, pracowicie prostuje moje drogi i wyprowadza mnie i podnosi, jeżeli Mu tylko się na to zgodzę i na to pozwolę, bo Pan Bóg tym, który jest wszechmocny, wszechmogący, czeka też na moją decyzję. Nigdy On nie przekroczy mojej wolności. Też bardzo mocno też dzisiaj uderza mnie ten moment, jakoś tak do mnie przychodzi ta scena właśnie ewangeliczna, że tam jest mnóstwo ludzi, którzy słuchają Jezusa z taką ciekawością, z takim zainteresowaniem, taką może i pasją.
I to jest piękne. A z drugiej strony popatrzcie, oni są tak bardzo wpatrzeni w Jezusa, że nie pozwalają nikomu się spotkać z Nim. Oni mówią tam, oczywiście dochodzi, twoja matka i twoi bracia czekają na dworze, na zewnątrz. My z Małopolski powiedzielibyśmy na polu. Jezus też dzisiaj mówi o Maryi dużo, bo niektórzy mogliby się oburzyć, jak Jezus tak może powiedzieć szorstko, że nie mówi, no to wprowadźcie moją mamę, wprowadźcie moją rodzinę. Tylko mówi, każdy, kto słucha Słowa Bożego jest tak naprawdę mówi tak jak oni. Bo przecież kto bardziej słuchał Słowa Bożego, kto był zasłuchany w Słowo tak maksymalnie, kto pierwszy wytyczył tą drogę życia Słowem Bożym, jak właśnie nie Maryja. Jezus dzisiaj pokazuje nam na Maryję. Tak sobie też o tym myślę, że w takich dwóch przestrzeniach, z drugiej strony patrząc też na siebie, czy ja blisko będąc Pana Jezusa, czy pozwalam innym na spotkanie też z Nim. Bo to jest jakaś taka niezwykłość i taka dynamika, jakaś taka logika ewangeliczna, że im bliżej jestem Jezusa, im bliżej jestem Pana Boga, im więcej od Niego otrzymuję, to ja tego nie zatrzymuję tylko dla siebie, tego doświadczenia, ale jak chcę się tym dzielić, chcę innym też tego, chcę innym pozwolić, żeby tego doświadczyli. Czyli ja nie barykaduję drzwi do Kościoła, do Pana Boga sobą, bo ja już, Panie Boże, chwytam Cię za nogi, nie oddam Cię nikomu, tylko to jest świadectwo i to jest takie rzeczywiście taki egzamin, papierek lakmusowy, że jeżeli jestem blisko Pana Boga, to ja mam takie wielkie pragnienie w sobie, żeby inni też mieli też to doświadczenie. I będę chciał starać się, żeby inni też mogli się z Nim spotkać. No gdzieś w Kościele gubimy się, że sami gdzieś jesteśmy blisko, innym już nie pozwalamy, są gdzieś daleko. Bo też w tej scenie myślę, że tutaj za daleko nie zabryluję, ale widzę też Maryję, która chociaż przyszła na spotkanie z Jezusem, to jej to nie przeszkadza, że ona jest tam poza domem. Bo ona się cieszy, że są inni blisko Niego, jej syna. I ona pozwala sobie tam być z tyłu na końcu, po to, żeby inni mogli się spotkać z Jezusem. I to dla mnie też jest taki wzór Maryi. Uczy mnie tak bycia, czasem bycie na końcu to nie jest łatwa rzecz. Ale bycie na końcu po to, żeby inni mogli być bliżej. Bliżej Pana Boga, bliżej w Kościele. Żeby inni mogli też coś bardzo dobrego i mocnego doświadczyć. I tego też Wam życzę. I na to też chciałbym Wam dzisiaj udzielić błogosławieństwa. Niech Pan Bóg nam ześle te wszelkie potrzebne łaski w przemienianiu naszych serc. Powoli, a skutecznie. Pan z Wami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Szczęść Boże, cześć. Do zobaczenia jutro.